Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście, kolejnym materiale na YouTube. Tak się akurat złożyło, że po raz piąty trafiło do mnie Renault Megane, po raz drugi w wersji poliftingowej, ale to nie jest tak, że co jakiś czas dostaję ten samochód, żeby sobie po prostu pojeździć. Powód jest bardzo ważny, a powodem jest układ napędowy, ponieważ dla Megana, dla Renault to jest istotny model, reprezentant ekipy hybrydowej, że tak powiem, ponieważ w zeszłym roku Renault za jednym zamachem praktycznie zaprezentowało hybrydowe Clio, hybrydowego Captura, który jest hybrydą typu plug-in, oraz ten właśnie model, a mianowicie Renault Megane E-Tech czy E-TECH, które jest hybrydą typu plug-in. Zapraszam. Słuchajcie, z zewnątrz tak naprawdę zmieniło się niewiele w stosunku do hatchbacka, którego prezentowałem Wam po liftingu ostatnio. To również jest wersja po liftingu. Oczywiście zmieniła się jedna rzecz. Po raz pierwszy u mnie na kanale jest kombi, które muszę przyznać w nomenklaturze Renault określane jako Grandtour, które muszę przyznać, że wygląda naprawdę sympatycznie, jak na kombi z relingami dachowymi oczywiście. Zmieniło się o tyle niewiele, że jest to również wersja wyposażenia najwyższa RS Line, czyli wizualnie nieco bardziej agresywna, nieco bardziej usportowiona, z 18-calowymi aluminiowymi felgami, charakterystyczną satynową blendą. To samo widzieliśmy w przypadku czerwonego hatchbacka, który był u mnie ostatnio. Link zamieszczę, załączę gdzieś na górze, oczywiście stosowne oznaczenia RS Line. Natomiast wspomniałem, że jest to hybryda. Najbardziej zdradza nam tą informację to oznaczenie E-TECH plug-in hybrid. No i oczywiście tutaj z tej strony to jest coś nowego, ponieważ z reguły w samochodach Renault wlew paliwa znajduje się po prawej stronie, natomiast w tym modelu mamy go po lewej stronie, a po drugiej stronie Mamy wtyczkę. Proszę bardzo, tak to wygląda. Oczywiście mamy stosowną diodę, która nas informuje, kiedy samochód się ładuje, a kiedy nie. Jeśli samochód się ładuje, to dioda zmienia kolor na zielony. Jeśli tego nie wiemy, to dziwnie to wygląda, kiedy samochód ma po prostu po obydwu stronach klapki od wlewu. Oczywiście już się zamknął, element charakterystyczny dla Renault. RS Line również oznaczenie na klapie bagażnika, ale jeszcze samochód otworzę, ponieważ z racji tego, że jest to Grandtour, pokażę Wam bagażnik. Oczywiście w stosunku do zwykłego Megana Grandtour tutaj bagażnik jest nieco mniejszy. 389 litrów, jak dobrze pamiętam. Niecałe 400 w wersji hybrydowej. Pod spodem mamy miejsce, żeby ukryć kabelki. W tym przypadku akurat w tym momencie tych kabelków nie mam, bo je zostawiłem w garażu. Możemy z tej pozycji składać kanapę. Mamy oczywiście stosowną roletkę do zasuwania naszego bagażu. Klapa dosyć ciężka. Miejsce z tyłu. Oczywiście pokażę Wam, jak to wygląda. Tu już widać, oczywiście mamy miejsce na cup holdery. Tapicerka fantastyczna, ale jeśli chodzi o tapicerkę, to za chwilę. Miejsce z tyłu na kolana jest w porządku, na głowę również jest w porządku. Nad głową mam jeszcze miejsce tak na około 3 palce. Problem jest na stopy, ponieważ ja tutaj nie mam miejsca praktycznie w ogóle. Nie mam gdzie się z tymi stopami podziać, więc to jest minusik. Mamy wyprowadzone otwory wentylacyjne na kanapę. Tak jak wspomniałem, miejsca na cup holdery, ale nie mamy przybicia do bagażnika, więc z dłuższymi przedmiotami może być nieco problemu, ale generalnie nie jest źle. Natomiast z przodu to jest generalnie wszystko bardzo dobrze znane. Pokażę Wam fotele, to jest chyba najdroższa opcja w tym egzemplarzu. Fotele z racji tego, że jest to wersja RS Line, półkubełkowe, wyłożone alkantarą, opcja za 6000 zł. Więc mamy hybrydę typu plug-in, ale wizualnie wyraźnie usportowioną. W tych fotelach siedzi się bardzo przyjemnie, przyjemnie się w nie wpada. No, sportowo, prawda? Mamy zestaw audio Bose, charakterystyczne przeszycia biało, czerwono, czarne, tak jak to jest na przykład na kierownicy. Spójrzcie. Ale to wszystko prezentowałem Wam przy okazji Ostatnio hatchbacka, który pojawił się u mnie na kanale i u mnie na blogu, Megane po liftingu, czyli zestaw cyfrowych, w pełni cyfrowych zegarów, które są czytelne. Wyglądają, muszę powiedzieć, bardzo przyjemnie dla oka. Nie można im niczego zarzucić. Oczywiście multimedia w części centralnej poprawione względem tych sprzed liftingu, bardziej intuicyjne. Oczywiście szata graficzna dużo ładniejsza, przyjemniejsza dla oka, bardziej intuicyjna obsługa układu klimatyzacji, oczywiście dwustrefowej, automatycznej. Tutaj mamy przycisk EV, którym możemy sobie wywołać elektryczną pracę układu napędowego, ale o tym, jak ów układ napędowy działa, opowiem za chwilę w czasie krótkiej przejażdżki. Co jeszcze w środku? Generalnie rzecz biorąc, nic się tutaj nie zmieniło względem czerwonej wersji hatchback, którą ostatnio Wam prezentowałem. Spasowanie jest naprawdę przyzwoite poszczególnych materiałów w środku. Wykończenie również przyjemnie spędza się tutaj czas. Natomiast jak się tym samochodem jeździ, bo to jest chyba najistotniejsze. Jeszcze zanim przejdziemy do jazdy, uruchomimy sobie zapłon w samochodzie. To był dźwięk już uruchomionego zapłonu. Oczywiście wysunęła się płytka od wyświetlacza przeziernego. Nadal jest to realizowane za pośrednictwem płytki. Coś, co się nie zmieniło, niestety, to nadal wycieraczka pozostawia stosunkowo spory margines niewytartej szyby. Nie zwracamy na co dzień aż tak bardzo na to uwagi, ale warto o tym wspomnieć. Włączę sobie ów przyciskiem EV całkowity tryb elektryczny, ponieważ dzisiaj przez noc samochód ładowałem i w trybie pełnym elektrycznym można tym samochodem spokojnie pokonać ponad 40, a nawet około 50 km w trybie czysto elektrycznym, co dosyć istotne. Natomiast zanim ruszymy, chciałem Wam powiedzieć, jak generalnie ten układ napędowy jest skonstruowany, ponieważ typowa hybryda typu plug-in oczywiście składa się z akumulatora, z silnika elektrycznego, silnika spalinowego i to wszystko jest łączone przez skrzynię biegów. W Renault inżynierowie najwyraźniej podeszli do sprawy nieco inaczej, po swojemu, ponieważ na układ napędowy w tym samochodzie Składa się oczywiście kilka elementów, a mianowicie po pierwsze jest to oczywiście silnik spalinowy, który stanowi jakby trzon całego układu napędowego. Tyle że silnik spalinowy konstrukcyjnie dosyć stary, ponieważ jest to wolnossące 1.6, które ma mocy około 90 parę koni mechanicznych. Istotna jest wartość sumaryczna, o czym za chwilę. Ten silnik spalinowy został połączony z dwoma silnikami elektrycznymi i oczywiście mamy akumulator o pojemności relatywnie niedużej, ponieważ jest to 9,8 kWh, ale to, że ta pojemność jest nieco mniejsza w stosunku na przykład do samochodów, które niedawno gościły u mnie na kanale, mam na myśli na przykład Octavię RSIV, której akumulator miał 13 kWh, więc jest pewna różnica. Konstrukcyjnie tak to wygląda w Meganie. Natomiast interesująco robi się, jeśli zaczniemy mówić o skrzyni biegów, ponieważ nie ma tutaj klasycznej skrzyni biegów. Inżynierowie zdecydowali się na coś, co jest określane mianem Multi-Mode Gearbox. O co chodzi? Konstrukcyjnie wydawać by się mogło i można by było pomyśleć, że jest to skrzynia typu ECVT. Skrzynia bezstopniowa, która nie ma określonej ilości biegów i takie też jest jej działanie. Moglibyśmy tak pomyśleć, natomiast to by było bardzo duże uproszczenie, ponieważ nie jest to skrzynia bezpośrednio typu CVT. Jest to skrzynia, która posiada sprzęgło kłowe, skrzynia, która faktycznie posiada bliżej nieokreśloną liczbę przełożeń. Ja próbowałem je tutaj liczyć, ponieważ ta skrzynia próbuje symulować te przełożenia, te biegi. Generalnie rzecz biorąc, jest tutaj bliżej nieokreślona liczba przełożeń i faktycznie czasami w niektórych sytuacjach zdarza się, że ta skrzynia działa na zasadzie CVT, czyli silnik spalinowy wkręca wysokie rejestry obrotów i generalnie długo tam zostaje. Natomiast Jej działanie stopniem skomplikowania, po tym jak to wszystko brzmi, zastanawiałem się, czy będzie to wszystko działać gładko, czy będzie raczej w przeciwną stronę, będzie to szarpać. I ku mojemu zaskoczeniu muszę przyznać, że działa to naprawdę bardzo przyzwoicie, gładko. A skrzynia generalnie nie szarpie, co jest, myślę, może nie zaskoczeniem, ale całkiem przyjemnym wrażeniem. Powiem Wam, że nie nagrywałem tego, bo mam porównanie właśnie do Octavii RSIV, która była ostatnio u mnie na kanale. W dzień, kiedy oddawałem Octavię, w czasie załączania się silnika spalinowego zdarzyło się w zasadzie raz, ale to ten moment załączania silnika spalinowego był wyraźnie zauważalny. Tutaj wydaje mi się, że jest to zauważalne w mniejszym stopniu, ale wracając do poprzedniej myśli, w dzień oddawania Octavii RS, kiedy silnik spalinowy się uruchomił, po prostu niesamowicie szarpnęło całym samochodem. Tutaj takie szarpanie nie ma miejsca, co po tak skomplikowanym stopniu skonstruowania czy samej skrzyni, czy całego układu napędowego, można by było mieć pewne wątpliwości, czy to będzie działać gładko, będzie działać przyjemnie, bezinwazyjnie dla kierowcy podczas jazdy na co dzień. Nie zauważyłem żadnych uchybień, działa to całkiem przyjemnie. Oczywiście delikatnie można wyczuć, można się zorientować, kiedy ten silnik spalinowy jest uruchamiany. Natomiast jest to w naprawdę niewielkim stopniu. Jak natomiast tą hybrydą jeździ się na co dzień? Mamy tutaj trzy tryby jazdy. W tym momencie wywołałem sobie tym przyciskiem EV czy EV tryb Pure, który jest trybem typowo do jazdy elektrycznej, tylko i wyłącznie. Natomiast przy wyższych prędkościach ten tryb automatycznie zmienia się na tryb, w którym tak naprawdę będziemy spędzać większość czasu, czyli MySense. W trybie MySense cały komputer, elektronika sterująca sama decyduje, jak ten układ napędowy ma działać. Interesujące w przypadku hybrydowego Megana E-TECH jest to, że po mieście oczywiście przez większość czasu, jeżeli auto mamy naładowane, możemy jeździć czysto elektrycznie, tylko i wyłącznie. Natomiast ciekawiej robi się w trasie, ponieważ standardowo dla siebie pokonałem dłuższą trasę, około 460 km. I pierwsza rzecz, coś tu się poważnego stało.
Miejmy nadzieję, że ze wszystkimi wszystko ok. Pierwsza rzecz jest taka, że na pełnym zbiorniku tym samochodem pokonamy około 500 km. Bo warto wspomnieć o tym, że bak paliwa został zmniejszony do 39 litrów, co no jest dosyć, nie powiem, że żałosną wartością, ale wartością naprawdę małą. Więc około 500 km to jest absolutny maks, jaki około 500 km pokonamy w trasie tym samochodem. Natomiast w trasie, w przypadku Megana, interesujący jest fakt, że silnik spalinowy doładowuje akumulator, który mamy tutaj na pokładzie. Efekt jest taki, że robi to naprawdę w sposób efektywny, co odbija się również negatywnie na zużyciu paliwa. Kiedy silnik spalinowy odpowiada zarówno za napęd samochodu, jak i za doładowywanie akumulatora, to niestety, ale deklarowany zasięg samochodu spada nam w oczach. Podobnie jest z elektronicznym wskaźnikiem poziomu paliwa. Natomiast muszę przyznać, że silnik spalinowy doładowuje ten akumulator w sposób efektywny, więc jeśli załóżmy pokonujemy około 200 km trasą i w czasie tych 200 km elektronika zarządzająca stwierdzi, że będzie sobie przez większość czasu ten akumulator doładowywać, to po tych 200 kilometrach mamy wystarczająco dużo prądu, wystarczająco dużo energii, by później pokonać całkiem sensowny dystans czysto elektrycznie, co w pozostałych hybrydach, w Octavii czy w Superbie miejsca nie miało. Tutaj to doładowywanie odbywa się w sposób naprawdę efektywny i dzieje się to naprawdę całkiem interesująco. Pytanie, czy ten samochód da się użytkować tak naprawdę w trasie jako samochód rodzinny, a jeden w domu? Myślę, że tak. Myślę, że jak najbardziej. Różnicą jest oczywiście tutaj działanie tej hybrydy w trybie MySense. Mamy jeszcze tryb Sport, natomiast wówczas cały układ jest nastawiony tylko i wyłącznie na jak najbardziej efektywne oddawanie mocy kierowcy. To jest bardzo przyjemne. Jedziemy cały czas czysto elektrycznie i reakcja na gaz jest momentalna, od razu. W tym momencie, w którym ja naciskam gaz, w tym momencie ja tą moc dostaję. W każdym elektryku czy w każdej hybrydzie, zwłaszcza plug-in, które mają te akumulatory o zwiększonej pojemności, jest to naprawdę przyjemne. Sumarycznie, bo nie wspomniałem, mamy tutaj 160 koni mechanicznych. Momentu obrotowego nie wiadomo do końca ile, bo sam producent tego tak naprawdę nie podaje. Ale te 160 koni mechanicznych to jest wartość, myślę, że wystarczająca. Nie jest to ani mało, ani dużo. Nie robi nam się z tego sprinter. Teraz wcisnąłem gaz. No i jest całkiem sympatycznie. 160 koni zdecydowanie zdaje tutaj egzamin, auto nie jest zawali drogą. I reasumując, tytułem końca, przełączył się w tryb MySense i teraz już działa silnik spalinowy również. Reasumując tytułem końca, Megane E-TECH, pomimo że całkiem skomplikowany pod względem konstrukcyjnym czy pod względem rozwiązań, jakie zostały tutaj zaimplementowane przez francuskich inżynierów, tego poziomu skomplikowania czy dziwnych czasami pomysłów w ogóle nie czuć na pokładzie. Tym samochodem jeździ się przyjemnie, jeździ się wygodnie, bezstresowo i można korzystać z uroków, jakie daje właśnie hybryda z możliwością ładowania z gniazdka. Oczywiście trzeba biegać z kablami i tak jak wspominałem już wielokrotnie, ma to najwięcej sensu, kiedy będziemy ten samochód oczywiście ładować. Tym bardziej, że sensowny jest zasięg, jaki jesteśmy w stanie pokonać w czysto elektrycznym trybie. Tak jak wspomniałem, od 40 paru do około 50 km. Przynajmniej ja takie wyniki osiągałem. Ma to sporo sensu. Jak najbardziej da się tym samochodem również pokonać trasę. Tak jak mówiłem, zasięg też jest całkiem sensowny. Natomiast Megane jako taki, oczywiście warto też wspomnieć o tym, jak ten samochód jeździ, bo oczywiście aparycja zewnętrzna, ze względu na to, że mamy tutaj do czynienia z wersją RS Line, czyli wizualnie dosyć mocno usportowioną, ale tego nie czuć zza kierownicy. Oczywiście samochód prowadzi się w sposób przyjemny, w sposób przewidywalny, natomiast układ kierowniczy jest raczej dosyć mocno wspomagany, a zawieszenie samo w sobie Jest nastawione przede wszystkim na komfort. Tutaj nie odczuwam jakiejś szczególnej sztywności, braku tego komfortu. Jedyne, co czuję na nierównościach, to rozmiar felg, które, przypomnę, mają 18 cali. I to chyba tyle. Jako hybryda bardzo przyjemny jest również tryb B w skrzyni biegów. Możemy sobie ten tryb załączyć i wówczas będziemy odzyskiwać całkiem również efektywnie energię, kiedy zdejmujemy nogę z gazu i wytracamy prędkość typowo silnikiem. Ciekawa, interesująca propozycja, zdecydowanie. Warto sobie tylko zadać pytanie, czy warta wyłożenia minimum ponad 130 tysięcy złotych, bo tyle kosztuje najtańsze Megane E-TECH, czyli wersja hybrydowa. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu jak zwykle umieszczę w opisie tego filmu. Tam również będzie tabela z danymi technicznymi, będzie dzienny raport z jazdy, ale średnio mogę już Wam powiedzieć, jeżdżę kilka dni tym samochodem, w to też wlicza się ów trasa, o której wspomniałem. Zużycie paliwa średnio 6,1, zużycie energii 15,6 kWh na 100 km. Nie ma skandalu. Dziękuję i do następnego razu. Hej!